Mam dwadzieścia cztery lata i jestem w trakcie rozwodu z moim dwudziestosześcioletnim mężem. Aby nakreślić tło, pobraliśmy się, gdy miałam dwadzieścia dwa lata, a on dwudziestej czwartej około siedmiu miesięcy po ślubie zaczęliśmy napotykać poważne problemy. Nie wdając się w szczegóły, doświadczyłam poronienia, podczas którego mój mąż zaczął wykazywać oznaki alkoholizmu i stał się werbalnie agresywny. W tym czasie wyznał również, że od dłuższego czasu ukrywał przed mną swoją uzależnienie od treści dla dorosłych, co od początku naszej relacji było dla mnie nie do przyjęcia. Po roku małżeństwa sytuacja jeszcze bardziej się pogorszyła. Moja ciotka została zdiagnozowana z rakiem w stadium cztery, musieliśmy uśpić naszego ukochanego kota, a także byliśmy zmuszeni przeprowadzić się z zaledwie trzymiesięcznym wyprzedzeniem. Ten okres był niezwykle trudny. Niestety, mój mąż coraz częściej krzyczał na mnie, używał wulgarnych słów, poniżał mnie, przerywał rozmowy, wychodząc w połowie, a nawet krzyczał na mnie publicznie. Jego emocjonalna i werbalna agresja była dla mnie bardzo trudna do zniesienia, ponieważ cierpię na ciężkie P T S D z dzieciństwa oraz chorobę afektywną dwubiegunową, na które otrzymuję intensywną pomoc specjalistyczną. Mimo że rozmawiałam z mężem o jego zachowaniu i wyjaśniłam, jak bardzo mnie to rani, on zwykle odwracał uwagę od problemu, skupiając się na moich wadach. Nie jestem bez winy, zdarzało mi się krzyczeć w odpowiedzi, używać mocnych słów, a w skrajnych przypadkach spoliczkowałam go. Wiem, że spoliczkowanie jest niewłaściwe, ale była to reakcja na jego ciągłą agresję. Zawsze wcześniej prosiłam go, żeby przestał i się uspokoił, ale on nigdy mnie nie słuchał. Kontynuował krzyki, obelgi i oskarżenia o to, że nie radzę sobie z emocjami, czasem nawet prowokując mnie do tego, bym go spoliczkowała. Czułam, że chciał, żebym tak zareagowała, aby mógł skupić się na moim zachowaniu i oskarżyć mnie o bycie równie złą, jak moi oprawcy z dzieciństwa. Ta sytuacja była ekstremalnie toksyczna i rozumiem, że moje działania były także niewłaściwe. Czułam, że w tych chwilach nie jestem sobą, co było dla mnie zupełnie nowym doświadczeniem. Nawet w ciągu sześciu lat, które spędziliśmy razem, nigdy wcześniej nie reagowałam w ten sposób na jego krzyki i wrzaski, aż do niedawna. Omawiałam to z moim terapeutą, który dał mi techniki radzenia sobie z emocjami, ale również przyznał, że takie reakcje mogą się powtarzać, jeśli mój mąż będzie celowo mnie prowokował. Po przeprowadzce na drugi koniec kraju, z dala od wszystkich, których znaliśmy, sytuacja się pogorszyła. Kłótnie stawały się coraz częstsze, a napięcie eskalowało, co prowadziło do poważnej depresji z mojej strony. Czułam, że cokolwiek robię, jest nieprawidłowe. Mąż powiedział mi, że potrzebuję silniejszej pomocy, że powinnam brać leki i że nie powinnam kontaktować się z rodziną w celu wsparcia. Pewnego dnia, przytłoczona wszystkim, próbowałam popełnić samobójstwo.
Dzwoniłam do męża kilkakrotnie, próbując powiedzieć mu, jak się czuję, ale on odmawiał odebrania, mówiąc, żebym zadzwoniła do mamy, po czym się rozłączył. Ostatecznie zadzwonił na policję, co mnie powstrzymało, ale ich interwencja była minimalna. Przyjechali z moim mężem, zebrali kilka informacji, po czym odjechali. Po wyjściu policji mąż powiedział, że zamierza przenocować gdzie indziej, ponieważ nie chce być w moim towarzystwie. Odmówił powiedzenia, dokąd się wybiera i dlaczego, mówiąc tylko, że jest zły i musi wyjść. Musiałam go błagać, żeby został, ponieważ byłam w tak kruchym stanie, a nawet gdy został, nie wykazał żadnej troski o moje samopoczucie ani o to, co się prawie stało. Powiedział, że zadzwonił do mojej mamy i swojej mamy i że obie planują przylecieć, żeby mnie wesprzeć następnego dnia. Kiedy ten dzień nadszedł, nasze mamy przyleciały na lotnisko niedaleko naszego domu, podczas gdy mój mąż był w pracy. Mieliśmy minimalny kontakt przez cały dzień. Poprosiłam męża, aby nasze mamy nie zostawały w naszym domu, ponieważ byłam w bardzo delikatnym stanie psychicznym. Zgodził się i powiedział, że nie pozwoli im zostać. Nie rozmawialiśmy więcej tego dnia, gdy był w pracy. Kiedy zbliżał się wieczór, moja mama zaprosiła mnie na kolację. Wahałam się z powodu wstydu, który czułam po moich ostatnich działaniach. Ale zgodziłam się i zjedliśmy razem kolację. Po kolacji odprowadziła mnie do naszego mieszkania i poprosiła, żeby zobaczyć nasze zwierzęta przed powrotem do hotelu. Kiedy wróciłyśmy do domu, nikogo tam nie było, ale niedługo potem przyjechali mój mąż i jego matka. Ogłosił wtedy, że jego matka zostanie z nami, co było sprzeczne z tym, co ustaliliśmy wcześniej. Byłam wyraźnie zdenerwowana, więc poszłam porozmawiać z nim na osobności w naszym pokoju. Jakby coś w nim się zmieniło, gdy tylko jego matka przyjechała. Zaczął oskarżać mnie o przemoc, mówiąc, że powinnam zamieszkać z moją mamą w jej pokoju hotelowym i że się mnie boi. Zaczął wymyślać bezpodstawne oskarżenia, twierdząc, że podbiłam mu oko, co było wynikiem infekcji zatok, że go zdradzałam, a nawet, że próbowałam go skrzywdzić podczas mojego kryzysu, mimo że nie było go wtedy w domu. Te fałszywe oskarżenia były bardzo bolesne i dezorientujące. Stwierdził, że chce rozwodu, ponieważ uważa, że jestem dla niego przemocowa, więc zgodziłam się na to. Powiedział mi, że mogę zabrać naszego psa, na co się przygotowałam. Teraz, po powrocie do mojego rodzinnego miasta z psem i mieszkając z rodzicami, próbuję odbudować swoje życie. Mój mąż zamknął nasze wspólne konto bez mojej zgody i teraz nalega, żebym to ja zainicjowała rozwód, jednocześnie domagając się zwrotu psa, mimo że wcześniej zgodził się, żebym go zatrzymała. Jego zachowanie jest bardzo niespójne. Jednego dnia mówi mi, żebym nie składała papierów rozwodowych, ponieważ potrzebuje czasu, aby przemyśleć swoje uczucia. Innego dnia oskarża mnie o rzeczy, których nie zrobiłam i upiera się, że chce rozwodu, ale potem prosi, aby poczekać, bo najpierw musimy rozwiązać kwestię psa.
Nawet zasugerowałam wspólną opiekę nad psem, ale odrzucił ten pomysł, mówiąc, że jestem nierozsądna, bo nie chcę po prostu oddać mu psa. Za każdym razem, gdy próbuję rozmawiać o rozwodzie, on zmienia temat, obwiniając mnie za wszystko i mówiąc, że powinnam się wstydzić. A jednocześnie mówi mi, żebym nie wypełniała papierów rozwodowych, mimo że wcześniej twierdził, że właśnie tego chce. Nie wiem już, co czuć ani co robić. Z jednej strony, nadal go kocham. Kiedy było dobrze, naprawdę było dobrze. Starałam się być najlepszą żoną, jaką mogłam, i robiliśmy wszystko razem, zawsze obiecując sobie wieczność. Wspierałam go w walce z uzależnieniem, podczas jego bezrobocia, a nawet gdy dowiedziałam się, że kłamał na temat uzależnienia od treści dla dorosłych, zostałam i pomogłam mu znaleźć terapeutę. Z drugiej strony, on zostawił mnie w najtrudniejszym momencie, kiedy go najbardziej potrzebowałam. Porzucił mnie, mimo że obiecał, że nigdy tego nie zrobi. Co gorsza, skontaktował się ze wszystkimi, w tym z moją rodziną, aby przedstawić mnie jako oprawcę, a siebie jako ofiarę. Twierdzi, że chce rozwodu, ale nie podjął żadnych kroków w tym kierunku od miesiąca, odkąd mi to powiedział. Ciągle mówi, żebym poczekała, że potrzebuje czasu na przemyślenie, że nadal mnie kocha, ale przestał być we mnie zakochany i że nie chce mnie zostawić. Nawet powiedział, że trudno mnie kochać. Czuję się zagubiona w tym wirze sprzecznych emocji i bólu, próbując znaleźć sposób na to, jak iść naprzód.